Prawie każdy, kto zaczyna swój biznes, często staje przed wyborem: zainwestować w profesjonalną stronę internetową, czy spróbować swoich sił w samodzielnym jej wykonaniu. Dowiedz się, jakie zalety i wady przyniesie każde z tych rozwiązań i jakie wyzwania mogą Cię czekać. Cześć! Słuchasz podcastu Dobry Projekt, Silna Marka. Dowiesz się z niego, dlaczego dopasowana oprawa wizualna będzie wsparciem dla Twojego biznesu i jak może zwiększyć jego wartość. Dam Ci praktyczne wskazówki, jak przygotować się do współpracy z grafikiem, aby nie zwariować, nie stracić czasu i pieniędzy, a otrzymać idealny projekt. Bo mocno wierzę, że przy dobrej współpracy obu stron mogą powstać nadzwyczajne koncepcje, które sprawią, że Twoja marka stanie się silna graficznie. Zapraszam do słuchania. Sylwia Sitkiewicz. Wiem, że inwestycja w rozbudowaną stronę www na samym początku biznesu może być niemożliwa. Rzadko się zdarza, że na starcie masz już kapitał, by od razu inwestować we wszystkie profesjonalne narzędzia, jakie powinna mieć firma. Zazwyczaj zaczynasz więc od logo, chociaż powinnaś i powinieneś zacząć od strategii, ale to inny temat. Jeśli masz większe środki, prawdopodobnie chcesz mieć całą identyfikację wizualną. Pozostałe rzeczy, w tym stronę internetową, postanawiasz jednak zrobić po kosztach, czyli najczęściej samodzielnie. Rozumiem to, też byłam w tym miejscu. Widzę to również wśród początkujących przedsiębiorców, z którymi mam kontakt. Jeśli masz umiejętności pozwalające zaprojektować, zakodować i zająć się stroną tak, by rzeczywiście stała się pomocnym narzędziem, to super. W takim wypadku nikt nie zrobi tego lepiej niż ty. W końcu to ty masz w głowie wizję całego swojego biznesu i będziesz wiedzieć najlepiej, jak to pokazać światu. Co jednak, gdy tych umiejętności nie masz? Zazwyczaj siadasz wtedy do komputera, wpisujesz w wyszukiwarkę frazę jak samodzielnie zrobić stronę internetową i czytasz. Oglądasz też filmy na YouTubie, dowiadujesz się, że są narzędzia, które pozwolą ci wyklikać stronę samodzielnie. Twój zapał rośnie, proporcjonalnie z nim rośnie też złość na tych, którzy oferują ci profesjonalne usługi zrobienia strony www. Przecież to nie jest aż tak trudne, więc za co ci ludzie biorą tyle pieniędzy? Więc co dzieje się dalej? Wiesz już mniej więcej, co chcesz mieć na stronie, zabierasz się więc do pracy. Nie tworzysz makiet, bo po co? Przecież doskonale wiesz, jak strona ma wyglądać. Ścieżka użytkownika? Przecież nie będziesz ludziom mówić, jak mają poruszać się po twojej stronie. Sami powinni to wiedzieć. Kolorystyka? To przecież twoja strona, więc kolory będą na niej takie, jak lubisz. Teksty? Oczywiście, że głównie o tobie, o tym, jak wspaniałe są twoje produkty i dlaczego warto je kupować. Żadnej filozofii. <laughs> No dobrze, koniec żartów. Mam nadzieję, że w twoim przypadku tak nie jest, bo ty wiesz, że stronę tworzy się głównie dla klientów i o nich, a nie dla siebie. Czy taka wiedza jednak wystarczy, by samodzielnie zrobić stronę www, która sprzedaje?
Sprawdźmy, co trzeba wziąć pod uwagę przy tworzeniu strony internetowej, by była dobrze zaprojektowana, przyjazna dla użytkowników i widoczna w sieci. Strona www to oczywiście Twoja wizytówka, pokazująca Ciebie i Twój biznes z jak najlepszej strony. Inwestujesz w nią jednak z jeszcze jednego powodu. Chcesz, aby każdy, kto wchodzi na Twoją stronę, mówiąc brzydko, skonwertował, czyli wykonał jakąś akcję, która Cię interesuje. Może to być zapis do newslettera, wypełnienie ankiety czy formularza kontaktowego lub po prostu zakup w Twoim sklepie. Jak w takim razie poprowadzisz swojego gościa w stronę konwersji? Podstawowa rzecz, jaką trzeba określić, to w jaki sposób użytkownicy będą korzystać z Twojej witryny. Czy chcą znaleźć informacje o firmie, czy może dokonać zakupu w sklepie lub zarezerwować miejsce na Twoim evencie? Musisz też wiedzieć, jak poprowadzić klienta z punktu A do punktu B. W jaki sposób użytkownik Twojej witryny ma znaleźć interesującą go informację, jakie punkty zaliczy po drodze, ile ich będzie, czy droga nie będzie zbyt skomplikowana, czy użytkownik nie zgubi się lub nie zniechęci zbyt złożoną ścieżką, jak możesz ułatwić mu dotarcie do celu w jak najkrótszym czasie. Jak widzisz, pytania, na które trzeba znać odpowiedź, mnożą się jak króliki na Wielkanoc. Każdy, kto szukał informacji, jak samodzielnie zrobić stronę internetową, na pewno natknął się na wiele źródeł mówiących głównie o aspektach wizualnych strony. Byłabym zresztą niezwykłą hipokrytką, gdybym twierdziła, że szata graficzna strony nie jest ważna. Jednak każdy mój projekt to grafika tylko w części. Równie ważna jest przemyślana funkcjonalność, ta sama, o której mówiłam chwilkę wcześniej. Proporcje zmieniają się w zależności od złożoności projektu. Dla sklepu przemyślenie ścieżki klienta będzie zdecydowanie bardziej istotne niż dla strony wizytówki. Każdy mój projekt to balans między user experience i user interference. Strona ma być atrakcyjna wizualnie, przyjazna dla użytkownika i oczywiście funkcjonalna w sensie konwersji klienta. Grafika strony powinna być tworzona z myślą o odbiorcy docelowym. Inaczej wyglądają przecież strony z odzieżą dziecięcą czy zabawkami, a inaczej strona kancelarii prawnej. Oba projekty będą się różnić doborem kolorów, fontów, zdjęć i grafik oraz tekstami. Wchodzi tu więc na scenę analiza klienta docelowego, psychologia kolorów i założenia strategiczne, które będą przekazane odpowiednio dobraną grafiką. Nie należy też zapominać o kwestiach dostępności, na przykład czy kolory mają wystarczający kontrast, by teksty były czytelne dla osób z zaburzeniami widzenia lub dużą wadą wzroku. Wszystkie te rzeczy sprawiają, że zaprojektowanie strony www to już nie jest bułka z masłem, ale poważny, złożony problem. A wiadomo, że pierwsze wrażenie jest kluczowe. Strona tworzona w kreatorze może wyglądać tanio i nie budzić zaufania. Klienci oceniają firmę na podstawie jej strony, a nieestetyczny i źle dopasowany design może ich odstraszyć. Podam Ci przykład z mojego podwórka.
Dla bliskiej mi osoby szukałam kliniki, która specjalizuje się w leczeniu pewnej przypadłości. Znalazłam kilka, m.in. jedną w Warszawie. Ogłaszali się jako wybitni specjaliści w tej dziedzinie. Co jednak z tego, gdy ich strona www była przestarzała, rozjeżdżała się na ekranie, a część zdjęć w ogóle się nie wyświetlała? Być może rzeczywiście byli specjalistami, ale moje zaufanie do nich spadło właściwie do zera i finalnie nie wzięłam ich pod uwagę. Słuchasz podcastu Dobry Projekt, Silna Marka, a ja nazywam się Sylwia Sitkiewicz i od prawie 15 lat projektuję grafiki dla klientów, którzy chcą więcej niż przeciętność. Dzięki mojej pracy marki otrzymują nowe, świeże wizerunki, a biznesy rosną w siłę. Jeśli i Ty potrzebujesz takiego wsparcia, skontaktuj się ze mną mailowo na adres sylwia@creojungle.pl lub zostaw komentarz pod odcinkiem. W czasach, gdy większość ruchu na stronach odbywa się z poziomu telefonu, responsywność strony www to absolutny must have. Niestety często osoby, które postanawiają samodzielnie zrobić stronę www, zupełnie o tym zapominają. Oczywiście obecnie programy do samodzielnego wyklikania strony automatycznie dostosowują stronę do urządzeń mobilnych. Jednak czy to wystarczy? Jeśli przyjrzysz się dokładnie niektórym stronom, na pewno zauważysz, że wygląd strony na desktopie i na telefonie różnią się od siebie. Dzieje się tak dlatego, że programista dopasowuje stronę tak, by płynnie wyświetlała się na telefonie. To ważne, gdy użytkownik nie jest podłączony do Wi-Fi i otwiera stronę, korzystając z internetu mobilnego. Niektóre elementy strony zostają wyłączone, by użytkownik nie musiał zbyt długo czekać, aż strona się otworzy i by nie obciążać go przesyłem danych. Obecnie większość użytkowników korzysta z internetu na smartfonach. Jeśli więc strona nie działa poprawnie na urządzeniach mobilnych, tracisz potencjalnych klientów. Skoro już jesteśmy przy temacie przesyłu danych, to porozmawiajmy o optymalizacji strony. To również rzecz, o której często zapomina się przy samodzielnym tworzeniu strony www. Optymalizacja wiąże się bezpośrednio z czasem otwierania się strony, zwłaszcza na urządzeniach mobilnych. Wyłączanie niektórych elementów w wersji mobilnej to też część optymalizacji, jednak to nie wszystko, co trzeba zrobić, by strona ładowała się płynnie i bez problemów. Na szybkość ładowania się strony wpływa kilka czynników, które trzeba wziąć pod uwagę. Na pewno wiesz, że jednym z nich jest ciężar zdjęć i grafik. Istnieją witryny, które pomogą Ci w szybki sposób zmniejszyć ciężar zdjęcia nawet o 80%. To w kontekście szybkości otwierania się strony bez dostępu do Wi-Fi ma naprawdę duże znaczenie. Czy jednak ciężar zdjęć to jedyny aspekt, o który trzeba zadbać? No niestety nie. Drugą ważną rzeczą jest kod. I tutaj już ktoś nie będący doświadczonym programistą może mieć problem. Narzędzia no-codowe lub low-codowe, które obiecują Ci własną, w pełni funkcjonalną stronę w 10 minut i to prawie za darmo, nie mówią niestety wszystkiego.
To, byś mogła czy mógł tak prosto zbudować swoją witrynę, spowodowane jest działaniem kodu, którego nie widzisz. A tego kodu jest tam naprawdę dużo. Często jest skomplikowany i trudny lub wręcz niemożliwy do weryfikacji i zmiany. To wszystko sprawia, że odpalenie takiej strony to czasem niemałe wyzwanie dla serwera. Każda linijka kodu musi zostać przesłana tam i z powrotem. Domyślasz się więc, że im więcej kodu, tym czas reakcji strony się wydłuża. Dodaj do tego jeszcze animacje, które tak przecież cieszą oko użytkownika i masz gotowy przepis na długo ładującą się, niezoptymalizowaną stronę. Być może piękną, ale co z tego, skoro użytkownik jej nie zobaczy, bo zniecierpliwiony oczekiwaniem po prostu ją zamknie. Aby była jasność, nie mówię, że trzeba zrezygnować z animacji i innych upiększaczy, które poprawiają doświadczenie użytkownika na stronie. Trzeba jednak uważać, by nie przedobrzyć. Równie ostrożnie trzeba postępować w przypadku stron na WordPress. Ilość wtyczek, które wydają się niezbędne, rośnie lawinowo wraz z pomysłami na nowe funkcjonalności. Jednak każda taka wtyczka sprawia, że strona wczytuje się wolniej, a gdy zapominasz o ich regularnej aktualizacji, stają się idealnym celem ataków wirusów i botów. Niestety stworzenie i postawienie strony na serwerze to nie wszystko, by klienci zaczęli walić do ciebie drzwiami i oknami. Aby klient znalazł twoją stronę w sieci, potrzebne jest jeszcze pozycjonowanie, czyli tak zwane SEO. Niestety program do tworzenia stron nie zatroszczy się o to za ciebie. SEO to w skrócie mówiąc czynności powodujące, że strona widoczna jest w przeglądarkach i po wpisaniu danego słowa kluczowego pojawia się możliwie wysoko w wynikach wyszukiwania. SEO to ogromna dziedzina wiedzy, od sposobów doboru słów kluczowych po znajomość algorytmów w Google. W tym aspekcie narzędzie do samodzielnego tworzenia stron www nie jest pomocne. Jak więc chcesz docierać do swoich klientów, jeśli twoja strona nie istnieje dla przeglądarek? Masz dwa wyjścia. Albo wykupisz kilka kursów SEO, bo jeden może nie wystarczyć, i poświęcisz kilka miesięcy na naukę, albo zlecisz to profesjonaliście. Jest jeszcze trzecie wyjście. Niewidzialność w wyszukiwarkach, ale chyba nie o to ci chodzi. Czy są w takim razie przypadki, gdy możesz samodzielnie zrobić stronę internetową i jest to dobry pomysł? Oczywiście, że tak. Takie rozwiązanie sprawdzi się, gdy strona ma pełnić funkcję tymczasową. Jeśli potrzebujesz prostej witryny na krótki okres, na przykład do promocji jednorazowego wydarzenia, testowania pomysłu na biznes lub stworzenia strony Coming Soon, narzędzia DIY mogą okazać się wystarczające. Jednak nawet w takim przypadku dobrze jest znać podstawy budowania struktury strony, aby zawierała wszystkie istotne informacje i skutecznie zachęcała klientów do działania. Samodzielne stworzenie strony to także opcja dla osób, które mają minimalny budżet na start. Jeśli dopiero zaczynasz działalność i nie możesz sobie pozwolić na profesjonalny projekt, proste rozwiązanie DIY może pomóc Ci zaistnieć w sieci. Moim zdaniem w tym przypadku jednak lepszym pomysłem jest kupienie prostego szablonu z wdrożeniem i podstawowym SEO.
Takie szablony mają sprawdzony, uniwersalny układ, a programista sprawi, że będzie szybka i funkcjonalna. Na początek wystarczy. W miarę rozwoju biznesu będziesz mogła czy mógł łatwo ją rozbudować. Jeśli potrzebujesz jedynie prostej strony typu wizytówka, zawierającej podstawowe informacje, takie jak dane kontaktowe, opis działalności czy linki do social mediów, kreatory DIY mogą spełnić swoją rolę. Podobnie w sytuacji, gdy masz doświadczenie w projektowaniu i rozumiesz zasady UX. Osoby posiadające podstawową wiedzę w projektowaniu stron, użyteczności i SEO mogą stworzyć witrynę DIY, która będzie dobrze wyglądać i działać poprawnie. Nawet jednak w takim przypadku warto przemyśleć konsultację z profesjonalistą, aby unikać błędów, które mogą wpłynąć na działanie strony. Strona DIY będzie również dobrym rozwiązaniem, jeśli chcesz szybko przetestować pomysł na biznes. Możesz stworzyć prostą witrynę i sprawdzić, czy przyciąga odbiorców. Jeśli okaże się, że pomysł ma potencjał, warto zainwestować w profesjonalny projekt, który zapewni lepszą konwersję i większą skuteczność działań marketingowych. Testowanie zawsze się opłaca. Moja babcia mówiła, że biednego nie stać na tanie rzeczy. Ta zasada sprawdza się również w przypadku strony www lub ogólnie wizerunku w sieci. Pamiętaj, że w większości przypadków strona DIY ma swoje ograniczenia, zarówno pod względem funkcjonalności, jak i profesjonalnego wizerunku. Jeśli strona ma być fundamentem Twojego biznesu, raczej nie warto tworzyć jej samodzielnie. To zbyt ważna sprawa, by ryzykować amatorskim wykonaniem. Zamiast tego zainwestuj w profesjonalne usługi. Tyle, ile możesz w tym momencie. To zawsze będzie dobra inwestycja. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie wartościowy. Zapraszam Cię do śledzenia tego podcastu. Zasubskrybuj mój kanał, by nic Cię nie ominęło. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zostawisz mi kilka gwiazdek. Dzięki temu treści, które tworzę, dotrą do większej ilości osób. Do usłyszenia w następnym odcinku.